Heja widzowie, ogólnie to y, chcę was o czymś ostrzec, że teraz na tym pierwszym tygodniu tych ala ferii szkolnych, y, od tej niedzieli, czyli jakby jutro, bo dzisiaj jest sobota, więc jutro, od do następnej niedzieli nie będzie takich długich filmów, takich shortsów i te takie. Y, już wam mówię dlaczego. Dlatego, że przyjeżdżają moi kuzynowie, z którymi się bardzo rzadko widuję. Mieszkają w ogóle w innym kraju, ale znają polski, bo ich mama jest Polką. No więc jakby chcę was ostrzec, że tych filmów będzie, no nie będzie ich dużo. Shortsy to tam się nie musicie martwić, dlatego, bo shortsy raczej będą nawet często. Bo jak są moi kuzynowie, to ja też niekiedy uprawiam ten hobby horsing, ale też nie aż tak często. Yy, więc tak, raczej jakiś pojedynczy film będzie na sto procent, bo moi kuzyn, mój kuzy, moi kuzynowie nie przepadają za hobby horsingiem, ale mój kuzyn, taki najstarszy, z którym się najbardziej dogaduję, to w tym roku jeszcze w lato skakał ze mną te przeszkody, ale po prostu bez, no, hobby horsa, bo po prostu, jak mówiłam, no nie przepadają. Więc żeby nie było to, jak mówię, po prostu, żeby was, żebyście wiedzieli, że ja nie przestaję nagrywać, że nie będę już nigdy nagrywać, tylko o to chodzi, że po prostu będę, no, będę po prostu, po prostu rzadziej. Yy, dzisiaj jeszcze wlatuje shorts na kanale, jak będę sobie skakać, taki mini vlog. To nawet nie będzie vlog, będzie taki bardzo, taki shorts o skakaniu, o. Yy, tak to ten shorts był taki o tym, żebym tylko wam o tym powiedziała, żebyście wiedzieli. No to co? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Bajo! A, i w ogóle dziękuję wam bardzo za trzydziestu siedmiu, tak, trzydziestu siedmiu subskrypcjach. To jest niemożliwe po prostu. Y, Bardzo pozdrawiam wszystkich moich, y, wszystkich moich obserwatorów z Instagrama, z kanału Kht.ogierki i z kanału czekajcie, i z kanału F P K-pop. Tak, więc, a w ogóle ostatnich moich trzech subskrybentów bardzo pozdrawiam. Bajo!